Cześć wszystkim. Dzisiaj sobie porozmawiamy na temat setów do zbieractwa. Co one nam dają i w jaki sposób najlepiej się ubierać na zbieractwo. Oczywiście będę tutaj mówił na podstawie swojego doświadczenia, gdzie zbierałem na mapkach, gdzie mogą Cię zaatakować gracze i wszystko, co uzbieraliśmy w danym momencie, możemy stracić. Dzisiaj poruszę kwestię 5 setów zbieractwa, ponieważ na temat ryb nagrałem osobny materiał, gdzie bardziej szczegółowo było wszystko omówione. Więc zacznijmy od pierwszego seta, dotyczący włókna. Mam go na sobie założonego i już Wam przedstawiam co, jak i dlaczego. Zacznijmy sobie od plecaka zbieracza. Powoduje to, że zmniejsza nam on wagę włókien stopnia 8 lub niższego o 30%. Oczywiście jeśli byśmy założyli plecak tieru 7, 6, 5 i tym podobne, to byłoby napisane, że wagę włókna przykładowo stopnia 6 bądź niższego i tak z każdym następnym plecakiem analogicznie do tego. Kolejnym strojem, który mamy na sobie, jest to czapka. Czapka ma 3 skille i ma pasywkę, zaraz pasywkę omówię. 3 skille to ma tak, pierwszy skill to jest, że blokujemy nadchodzący atak, stając się odporni na obrażenia i wszystkie efekty kontroli tłumu. My kanałujemy przez 2,5 sekundy, więc nie można nas po prostu tak jakby dać nam tego stuna. Drugim skillem jest takie oczyszczenie pod sobą, czyli jeśli na przykład dostaliśmy stuna, nie wiem, zaatakowali nas, rzucamy sobie to pod siebie i automatycznie jesteśmy oczyszczeni z kontroli tłumu. No i trzecim skillem, którym ja polecam, żeby korzystać na tej czapce, jest to takie uwolnienie takiej chmury, która powoduje, że gracze, którzy dostaną tym pyłem, zostają uśpieni tak naprawdę. Na 3 sekundy są po prostu uśpieni, a my stajemy się niewidzialni przez 3 sekundy, więc po prostu możemy ich uśpić, jak oni nas zgankowali, wskoczyli na nas, usypiamy ich i uciekamy przez 3 sekundy w danym kierunku, który uważamy, że jest najbezpieczniejszy. Jeśli chodzi o pasywkę, to 3 itemy, kurtka, buty i czapka ma taką samą pasywkę. Powoduje to, że z każdym 30 sekund, które mamy na sobie tego seta, dostajemy jeden tak jakby stack, który spowoduje, że mamy wydajność zbieractwa o 1,75 punkta procentowego większą wydajność zbierania. Kumuluje się tak do 10 razy, czyli wiadomo, że to będzie 17,5% na jednym itemie, gdzie 3 itemy się mogą stakować. Więc jeśli zależy nam na to, żebyśmy dużo surowców zbierali, no to set tutaj jak najbardziej jest wymagany. Przejdźmy sobie teraz do kurtki. Kurtka ma za to 4 skille, pasywkę taką samą jak czapka, więc już pasywki nie będziemy omawiać. I pierwszym skillem jest, to już go znacie może z innych kurtek, że zakładamy na siebie bandaże i możemy sobie odnawiać życie. Jest to niepotrzebny skill w ogóle, jeśli chodzi o zbieractwo. Drugim skillem, który nam proponuje tutaj, jeśli chodzi o zbieracza dotyczącego włókien, jest, że stajemy się niewidzialni na 7 sekund, no i przez każde 0,5 sekundy zwiększają się nasze obrażenia o 4 punkty procentowego, podobnie jak do kurtki skrytobójcy, ale na tym najbardziej nie zależy. Chodzi o to, że stajemy się niewidzialni i mamy możliwość 15 metrów przesunięcia się jako niewidzialni. Jeśli przekroczymy te 15 metrów, no to stajemy się widzialni. Trzecim skillem jest takie kanałowanie ściany, że jak gracze wbiegną w tą ścianę, to są odrzuceni.
Tak naprawdę ja tego nie polecam z tego powodu, że stoimy w tym miejscu, a jeśli nas zgankują, no to warto, żebyśmy mogli szybko stać się niewidzialni, uciec i nie walczyć z tymi graczami, bo to nie ma sensu. No i czwartym skillem, która kurtka nam proponuje, no to jest takie przyzwanie sobie tarczy na siebie, która pochłonie odpowiednią ilość damage'u, zależnie jaka to kurtka, jaki tier. No i jeśli to zostanie tak jakby wykorzystany cały ten damage, który może na przykład ta kurtka 1219, no to ona wtedy wybucha i zadaje magiczny damage tym graczom, no i oni stają się unieruchomieni na 6,3 sekundy. Ja polecam z kurtki najbardziej niewidzialność, bo jeśli stajemy się niewidzialni, to gracze nie wiedzą, co się dzieje i muszą patrzeć, w którą stronę mniej więcej uciekłeś, więc uciekłaś. Więc to jest kwestia tych kilku sekund, że mamy możliwość po prostu tak zakombinowania w tej przestrzeni otwartej mapy, żeby gracze nie wiedzieli, w którą stronę uciekliśmy. No i przechodzimy do butów, do ostatniej części garderoby. I buty mają 4 skille plus pasywka taka sama. Pierwszy skill, no to znacie pewnie z innych butów, że skaczemy w kierunku wybranej pozycji, stajemy się odporni wtedy na obrażenia, debuffy i efekty kontroli tłumu przez 0,8 sekundy, zwiększa naszą szybkość tylko o 40%. Drugim skillem jest to, że jak włączymy, no to odnawiamy sobie życie, no to te skille pewnie znacie, trzeci również znacie, że z każdą sekundą szybkość ruchu zwiększa się o 10%, kumuluje się do 8 razy, no i potem jak się skumuluje, to przez 7 sekund możemy tak uciekać. No i ostatni skill, którego pewnie nie znacie, jeśli nie nosiliście wcześniej tego seta, no to, że uskakujemy w danym kierunku, którym naciśniemy, stajemy się niewidzialni i odporni na wymuszenie efektu ruchu. Oczyszcza nas ze wszystkich kontroli tłumu i debuffy, czyli to jest ważne, dostajemy jakiegoś tam, cokolwiek, naciskamy te buty, odskakujemy, jesteśmy przez chwilę niewidzialni, no i zwiększa naszą szybkość ruchu o 75%. To jest bardzo ważne. Dobra. W taki sposób. No i ja bym proponował, jeśli chodzi o tego zbieracza, no, bierzemy trzeci skill pod czapkę, drugi pod kurtkę, no i czwarty pod buty. Kolejnym setem będzie to do zbierania skóry. Już sobie go nakładam i omawiamy poszczególne skille. Przerzucamy sobie. Jeśli chodzi o plecak, no to adekwatnie do tego plecaka, który był wcześniej, tylko że nie włókna, tylko skórę, że zmniejsza nam wagę tych skór. Tu nic więcej nie ma tak naprawdę do omawiania. Jeśli chodzi o czapkę, to dwa pierwsze skille są takie same jak w czapce, o której wcześniej mówiliśmy. Tu się tylko nam zmienia trzeci skill, że rzucamy pod siebie taką trapkę, że jak wejdzie w nią gracz, to dostaje slowa o 90%, czyli dostaje slow, że jego moving speed jest zmniejszony o 90%, więc to jest bardzo istotne, że rzucamy taką trapkę, wejdzie gracz, po prostu ma takiego slowa, że my jesteśmy w stanie w tym momencie uciec. Oczywiście tutaj nie omawiam, że otrzymuje również damage i jeśli przeciwnik nie jest mobem do skorowania, jego odporność na obrażenia są zmniejszone, bo to jest mało istotne. Najważniejsze jest w tym secie, jak biegamy, żebyśmy wiedzieli, jak z niego korzystać dobrze, a dobrze z niego korzystać to jest umieć bezpiecznie zbierać na przykładowo czarnych mapach, że jak będą nas gankowali, żebyśmy je mądrze wykorzystywali i potrafili uciec z tym dorobkiem, który zdobyliśmy. Przejdźmy sobie teraz do kurtki. Kurtka ma pierwszy skill taki sam jak tam, drugi skill to jest to samo, który miała tamta kurtka, czyli tak jak przy skrytobójcy. Trzeci skill również kanałowanie, no i zmienia się tylko czwarty skill i ten skill jest coś takiego, że tworzy wokół siebie wiatr zwiększający Twoją odporność na obrażenia o 115 przez 5 sekund, przywraca Ci 204 zdrowia w trakcie czasu trwania bryzy, ale to jest nieistotne. Tu ten skill, czwarty, że jeśli byście chodzili na skórowanie i na przykład widzicie moby do zabijania, to naciskając ten skill pokrywasz swoją broń trucizną dla zwykłych mobów i przy zwykłym ataku przez następne 40 sekund każdy atak zatruwa wybrane zwierzę do skórowania, zadając mu 1221 damage'u obrażeń magicznych przez 2,7 sekundy. Po prostu pomaga nam to, żebyśmy zabijali stwory, bo każdy inny set ma możliwość podnoszenia surowców bez zabijania stworów, no a przy skórze no musimy zabijać te stwory, żebyśmy mogli skurować stwora. Jeśli tak, będziemy przykładowo bezpiecznie sobie już zbierać, dajmy na to, nie wiem, zabijemy jakąś panterę czy coś zbieramy, przemieniamy skill pod drugi, żeby bezpiecznie potem móc uciec, a jeśli już się polujemy na stworki, żeby zabijać te stwory, no to przemieniamy na skill czwarty. No i przejdźmy sobie do butów. Trzy skille już omówiliśmy przy butach z włókna, bo to są te same, a czwarty skill powoduje, że szybkość ruchu nam się zwiększa o 70%. Czynimy się niewidzialnymi dla mobów, jak mamy włączone to bieganie. Ale też dostajemy silensa na 13 sekund, więc to też jest ważne, że trzeba mądrze to robić. Ale daje nam tą przewagę, że jeśli na przykład gramy na mapkach, gdzie jest dużo stworów, no bo będziemy grać na takich mapkach, jak robimy skórę, i wpadnie na nas jakiś, nie wiem, dwóch gankerów, trzech, to my mamy tą przewagę, że jak włączymy te buty, to biegniemy cały czas prosto i nie musimy unikać tych stworów, a oni dostają cały czas damage od tamtych stworów i są spowolnieni, więc to jest taki plus. Więc jeśli chodzi o buty zbieracza, no to ja preferuję tutaj czwarty skill. Dobra. To jeśli już omówiliśmy sobie skórnika, przejdźmy sobie teraz do tematu zbierania rudy. Już przerzucam sobie set. Plecak to samo, nic się nie zmienia, zmniejszona waga po prostu rudy. No i teraz tak, czapka, dwa pierwsze skille takie samo, pasywka ta sama, tylko oczywiście dotyczy to rudy. No i trzeci skill to powoduje, że zapewnia nam odporność na ogłuszenia, unieruchomienia, spowolnienia i wyciszenia.
Zmniejsza nam oczywiście możliwość zadawania obrażeń, ale tak jak mówiłem, przy zbieractwie nam na tym nie zależy. My mamy grać bezpiecznie, żebyśmy z towarem wracali zawsze do miasta. Więc jeśli widzimy gankerów, włączając sobie to, mamy odporność na ogłuszenia, unieruchomienia, spowolnienia i wyciszenia. Mamy 6 sekund po prostu czystej głowy, że możemy pomyśleć, w którą stronę uciekać. Dobra, przejdźmy sobie do kurtki. Trzy skille znamy. Przechodzimy do czwartego. Otaczamy się takim wirem, zwiększając naszą odporność na obrażenia o 58 na 10 sekund i za każdym razem, gdy otrzymasz obrażenia, uwalniam taki podmuch wiatru w promieniu 6 metrów, odrzucając wszystkich uderzonych wrogów na 14 metrów. No i teraz ten skill, ktoś powie, że fajnie, bo jak uciekamy, ktoś nas uderzy, zostanie odbity. No ale gracze będą wiedzieli dalej, gdzie uciekasz, więc jak ich jest kilku, to mogą wyjść na bystro, czy na jakiegokolwiek innego tam pumę, czy innego zwierzaka i gonić cię. Więc dalej polecam drugi skill, że stajemy się niewidzialni i mamy tą chwilę możliwości oszukania graczy, w którą stronę po prostu uciekliśmy. No i przechodzimy do butów. Trzy pierwsze skille takie same. No i przechodzimy do czwartego. I można powiedzieć, że one są rewelacyjne, te buty, jeśli chodzi do ucieczki. Ale trzeba pamiętać, że dostaje się silensa i nie możemy autoatakować ani nic. No i tak, włączając je, zwiększamy sobie swoją szybkość ruchu o 120% i odporność na kontrolę tłumu tam o 301 punktów na 10 sekund. Czyli przez 10 sekund mamy 120% moving speedu. To jest bardzo dużo. Tylko pamiętajmy, że jak on się skończy, przez 3 sekundy mamy silensa jeszcze, bo trwa 10 sekund, a uciszenie jest na 13 sekund, ale bardzo rewelacyjna możliwość do ucieczki. No i teraz zostaje nam przejść do seta kamienia. Plecak to samo, nic się nie zmienia, oczywiście zmniejsza wagę kamienia. No i przejdźmy sobie do czapki. Czapka, dwa pierwsze skille takie same. No i trzecie powoduje, że mamy odporność na kontrolę tłumu o 93 punkty. I zawsze, gdy otrzymasz obrażenia z aktywnym buffem, czyli jak włączysz tą czapkę i dostaniesz damage, atakujący zostanie spowolniony o 10% przez 7,1 1 sekundę. Kumuluje się do 9 razy, czyli jak nas będzie bił, ciach, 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 9 razy się skumuluje i będzie miał slowa 90%. Fajne, ponieważ jak nas zaatakują tam dwóch, trzech graczy, czyli to będą dostawali slowa, my możemy po prostu wtedy, jesteśmy szybsi od nich, żeby uciekać. Kurtka, trzy pierwsze skille takie same, czwarty powoduje, że mamy odporność na obrażenia, ona się oczywiście kumuluje do 10 razy, no i trwa 3 sekundy po zakończeniu stanu przepływu. Nic rewelacyjnego, dalej skill drugi, tak jak w poprzednich kurtkach, że mamy tą możliwość stania się niewidzialnymi. No i przejdźmy sobie do butów. Buty, trzy takie same skille, czwarty skill Powoduje, że zwiększa nam się szybkość ruchu o 50%. I za każdym razem, gdy otrzymujemy obrażenia, nasza szybkość ruchu zostanie zwiększona o kolejne 50% i kumuluje się to tak do 3 razy. Więc to jest coś rewelacyjnego. Niby 50% mamy na start, ale włączamy 50%, ktoś nas uderzy i znowu kolejne 50%, znowu ktoś nas uderzy, kolejne 50%. Kumulacja do 3 razy. Bardzo fajne buty do ucieczki. No i został nam ostatni set do omówienia na dzień dzisiejszy. Jest to set drwala. Już sobie go przerzucamy. Plecak niezmiennie, nic się tutaj nie zmienia. No i przechodzimy sobie do czapki. Dwa pierwsze skille tak samo. No i trzeci, rzucamy 3 pnie drzewa w stożku za nami, czyli jak my biegniemy, to za nas polecą DT i one się tam turlają do 2 metrów i wrogowie uderzeni przez pnie są odrzuceni aż na 17 metrów, to jest bardzo daleko. Czyli widzimy, że gracze na nas skakują, naciskamy czapkę, gracze są od razu odrzuceni, a my dalej sobie uciekamy od tych graczy. Jeśli chodzi o kurtkę, no to 3 pierwsze skille takie same. Czwarty powoduje, że tworzymy sobie taką barierę, która zwiększa nam odporność na obrażenia na 8 sekund o tam 93 punkty, oczywiście zależne od tieru ubrania. I za każdym razem, gdy otrzymamy obrażenia, wszystkie buffy atakujące gracza zostaną oczyszczone, czyli jak atakujący gracz ma jakieś buffy i nas uderzy, zostaną to oczyszczone. Szczerze, dalej uważam, że drugi skill wybieramy, bo zawsze jest ta możliwość kombinowania, czyli nawet jakbyśmy zrobili combo, że rzucamy drewno za siebie, goście są odrzuceni, włączamy sobie wtedy kurtkę i jesteśmy w stanie gdzieś w jeden bok bądź drugi i oni nie wiedzą, w którą stronę uciekliśmy. No i buty, trzy pierwsze, a butów nie przerzuciłem, już sobie przerzucam. Trzy pierwsze skille takie same. A czwarty, no to otaczamy się tarczą, pochłaniając do 912 obrażeń podczas skanowania przez do 8 sekund. Zwiększa naszą szybkość ruchu o 80%. No i upuszcza wszelkie eksportowane przedmioty, ale to tak jak każde tam buty poprzednie, które mieliśmy. Tak wyglądają sety do zbieractwa i tak jak tutaj pozaznaczałem, widzieliście, w taki sposób ja zawsze zbierałem maty, ponieważ to było najbardziej bezpieczne zachowanie przy zbieractwie. No i dobra, jeszcze ważnym aspektem przy zbieractwie jest, jakie bronie nosić na sobie. Mówimy tutaj o broni, przykładowo upuszczacz krwi, przywoływacz mgły. Bardzo polecam taki upuszczacz krwi i przywoływacz mgły z tego powodu, że tak, przywoływacz mgły powoduje, że mamy szybkość odnawiania o 13% większe, czyli o 13% szybciej sobie odnawiamy skille, to jest bardzo ważne. A jeśli chodzi o opuszczacz, to w taki sposób skille tutaj proponuję. Pod Q drugi, pod W drugi i pod E. No to wiadomo, jest jeden skill. I już Wam pokazuję, w jaki sposób, bo jeśli będziemy uciekać, to jesteśmy cały czas w stanie naciskać, żeby lecieć do przodu, czyli uciekamy cały czas od graczy W jakikolwiek tam sposób. Jeśli byśmy się zrobili niewidzialni, poszlibyśmy tutaj na przykład w bok, to możemy potem odskoczyć w taki sposób. Bardzo lubiłem uciekać upuszczaczem, bo jeśli mamy na przykład jakieś tam bronie, które w nas skakują i gankują i nie mają jakichś dodatkowych doskoków, to mamy przewagę w stroju, plus mamy przewagę w broni, która nam umożliwia. Drugą bronią jest rohatyna. No, rohatyna powoduje to, że mamy również trzy skille, które umożliwiają nam szybciej po prostu uciekać. Już pokazuję, co wybrałem pod skille. Pod Q3, pod W2 i pod E, no to jest jeden oczywiście. Jeśli sobie włączymy W, no to biegniemy szybciej, mamy trochę moving speeda. E doskakujemy, no i E robimy w taki sposób fikołek, czyli kolejne skille, które pozwalają nam uciekać przed enemy, które nas atakują. No i teraz tak, mamy ten plecak, który zmniejsza nam wagę danego surowca. Ja osobiście w pewnym momencie już nie biegałem z tym plecakiem, tylko zakładałem pelerynę nieumarłych, ponieważ peleryna nieumarłych powoduje, że jak spadnie nam zdrowie poniżej 15%, stajemy się niewidzialnymi na 6 sekund. I nieważne, co byśmy robili po tej niewidzialności, możemy uderzać, nie wiem, włączyć sobie buty, cokolwiek, to nie ujawniamy się. Czyli po prostu jak gracze nas gankują i bak, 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 spadnie nam życie do minus 15%, poniżej 15%, to stajemy się niewidzialni i możemy sobie uciekać. Mamy te 6 sekund, gdzie gracze nie wiedzą, gdzie, w którą stronę uciekniemy, a lepiej mieć kolejne zabezpieczenie jako niewidzialność, niż zbierać więcej, bo lepiej częściej wracać do miasta z towarem, niż stracić cały set i towar, który uzbieraliśmy i nie mieć z tego nic. W taki sposób. No i kolejnym aspektem, który warto sobie powiedzieć, są zwierzaki. Jakie zwierzaki nakładać do zbierania? Ja polecam albo jelonka, albo dzika. Ja najwięcej zbierałem na dziku, ponieważ dużo większy ma udźwig, jak sobie zobaczymy. Zwiększa twój maksymalny udźwig o 862, a jelonek o 238. Oczywiście również ulepszamy sobie jakość, żeby była przynajmniej tak jak tutaj mamy na doskonałą jakość, bo wtedy mamy większy udźwig na tym zwierzaku. Już Wam pokazuję, dlaczego tak ważne jest, żeby albo na jelonku, albo na dziku. Z tego powodu, że jeśli byśmy wybrali, przykładowo dajmy na to, powiedzmy sobie, kupmy woła. Bardzo dużo graczy biega na wole, a uważam, że to jest no błąd. Jest to ogromny błąd. Już Wam pokazuję dlaczego. No chyba że gracie na mapkach, dajmy na to, dobra.
Aha, oni tutaj wrzucili... No sobie sprawdzę, jak się wół nazywa całkowicie. To będzie wół pociągowy, dobra. Wół pociągowy. Dobra. Weźmy sobie, kupmy takiego woła. Załóżmy. I zobaczcie na to. Mamy niby 15%. I pójdźmy się przeciążmy, to wam pokażę, o co chodzi. Jeśli gramy na czarnych mapach, bardzo ważne jest to, żeby mieć takie stwory, które będą nam dały możliwość, że jak nas zrzucą z tych stworów, to nie będziemy uziemieni na stałe. Dobra, weźmy sobie jakieś surowce. I mamy na przykład 90%, czyli mamy normalny moving speed, jak sobie zejdziemy, chodzimy sobie normalnie. Ale pokażę wam teraz, że jeśli by nas zrzucili, mamy przeciążenie 642%. I to jest właśnie ten błąd biegania na wołach, na przykład na czarnych mapkach. A jeśli sobie przerzucimy na świnkę, świnka dobra, ma 149 udźwigu, więc zbijemy sobie do równych 100, żeby było ładnie to. To już Wam pokazuję. Dobra, 98. I teraz, jeśli ja odejdę od tej świni, jeśli mnie zrzucą, dalej mam 98. Nieważne, czy jestem na dziku, czy nie, mam taką samą możliwość mieć udźwigu. Niestety wół takiej możliwości nam nie daje, więc bardzo ważne, że jak idziemy na czarne mapy, brać dzika albo jelonka, bo przy nich jak nas zrzucą, dalej mamy ten sam udźwig. No dobra, na dziś to wszystko z mojej strony. Ja oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, a ja Wam życzę miłego dnia. Trzymajcie się, hej!